Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest pierwsza relacja z serwera nowego Skyblock, na którym będzie kontynuowana seria Skyblock właśnie. I jest ze mną Buster.
Witam.
Buster jest opiekunem, właściwie nie wiem czy opiekunem, technikiem serwera, budował go od podstaw i ten statek, który widzicie przede mną, najlepszy statek jaki widziałem w Minecrafcie, jest, można powiedzieć, wklepany tutaj dzięki niemu, także możecie jemu dziękować za statek, a nie mi, jak ktoś tam pisał. No, w każdym razie ja chcę skoczyć z tego statku, bo on jest genialny, nie? Dobra. Lecę! Oła. O, duszek. Nie, to nie duszek, nie?
Nie, to nie duszek, to jest tylko kopia duszka.
<laughs> O, wujek Spajki. A to jest Stachu.
<laughs> Kto? A to jest gracz.
O. <laughs> Dobra, okej. No dobra, to co tutaj pokażemy? Poza statkiem oczywiście.
Nie, zacznij może od spawnu, co i jak.
To ty prowadź.
Jest trochę zmian, no to wpisz spawn.
Co to na górze się wyświetla jakiś pasek różowy?
A to jest od bossa, no to jest... Plugin tak robi, nie?
Mhm. Dobra, jesteśmy, zdaje się, na spawnie teraz, tak?
Możesz się tepnąć. Czekaj, ja cię tepnę, tylko włączę. O lol, nie tam gdzie trzeba, sorry.
Gdzieś ty mnie wyrzucił do jakiejś Barcelony.
<laughs> Dobra, jesteś. Okej, no to może zacznijmy od regulaminu. Kliknij na niego.
Gdzie on jest? Tu?
No, kliknij na niego.
Lewym czy prawym?
Obojętnie.
No i co?
No i wyskoczy ci na czacie regulamin cały serwera.
A ja mam wyłączony czat, także wiesz.
No co ty masz akurat wyłączony.
No dobra, no ale w każdym razie tutaj macie regulamin, macie... Co to jest?
To jest tylko powitanie.
Przywitanie macie.
To jest menu serwera. To klikasz na to i masz menu serwera informacje o Skyblocku, regulamin serwera, lista warpów, która jest jeszcze nie gotowa, informacja o VIP-ie, VIP-ie, nie VIP-ie i drop, nie?
Dobra, a to co robi? Mhm, dobra.
Czyli taki szybki spis. No i potem idziesz na dół.
Już biegnę. O, tu byłem przed chwilą.
No i zacznijmy może od początku. Klikasz na golema i masz wszystko. Tworzenie automatycznych wysep, czyli gracze już nie muszą wpisywać, tylko wystarczy, że klikną na odpowiedni item. Potem masz warpy.
Co to jest za jogi?
To jest taki misiek, który chodzi po spawnie.
To jest pedobir, ej?
Co?
Pedobir?
No, można tak powiedzieć. On sobie chodzi dookoła.
O.
My zostawiamy tak.
To są, widzę, warpy.
Tak, warpy, potem informacje o koncie VIP i koncie SVIP.
Potem co tu można pokazać? No to sklep, no to chyba każdy.
W załogę serwera jak się kliknie, to się wyświetla spis administracji, tak?
No, mniej więcej.
Dobra, sklep to jest sklep w sensie...
Że idziesz do sklepu, nie? To są tylko informacje, gdzie co tam ma być, nie?
Aha.
Potem masz sklep VIP.
No, tylko ile rzeczy.
No i tam masz dalej.
Co za nietoperki tu latają?
To jest tylko taki...
<clears throat> Tu jest SVIP, tak?
Tak.
Złote jabłko.
No.
A ciężko zdobyć jakieś tu pieniążki, że tak powiem?
Znaczy kasa leci z albo dropu, że na przykład kopiesz kobla i tam dostajesz kasę, albo normalnie sprzedajesz itemy i dostajesz za to kasę, nie?
Mhm. A ta różdżka, to ona do czego się przydaje?
Czyli jest do robienia miksturek, nie? Że musisz zrobić ten taki... O, czekaj. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Taki stół, takie coś, o. Na dole tu.
Aha, no.
Z tego musisz.
Stół alchemiczny.
No, no, no.
A to, a na co to?
Co?
Na co ta knopka tu? Dla ozdoby?
No, żeby było do pary. Co tu jeszcze? No to kuźni to chyba nie trzeba pokazywać, bo tam nie ma nic ciekawego.
Myślę, że nie. No i poczekaj, może ja zacznę sobie wysepkę zrobię, tak? Wystarczy, że kliknę na golema.
Klikasz na golema i wybierasz, jaką chcesz wyspę. Ty jako no administrator.
A, tylko muszę włączyć ten czat.
Nie musisz chyba, bo to tylko klikasz i otwiera ci się menu chyba.
No nie, muszę włączyć, bo mam niewidoczny czat, wiesz?
Aha, no może.
Muszę zrobić...
To włącz i otworzyć się okienko i tam masz...
Jedynie komendy wystarczy, że zrobię chyba, nie? O, są.
Nie komendy, masz kilofy i na kilofa klikasz na który...
No, są. Są kilofy, wyświetliły się.
No i masz... No i klikasz na przykład na który kilof i tam masz rangę, nie?
Tworzenie Super VIP. Island Create. O, teleportowało mnie. No i jestem u wyspy.
I to jest wyspa VIPa.
Wiaderka.
Tak, pozmienialiśmy teraz całkowicie wystrój wysep. Jest...
Właśnie widzę, że kurde nawalone tych plączy jak...
No, rozrosły się, ale wyspa jest większa, ciekawsza, więcej itemów. Ciekawsze.
O, wody dużo.
No, woda je... No, wody masz pod dostatkiem i...
No właśnie widzę. Tutaj jakieś... Uuu. Od spodu troszeczkę inaczej to wygląda. Już jest bardziej szersza ta wyspa niż taka szpiczasta.
Tak, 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 bo to już jest bardziej... Gracze narzekali, że strasznie małe wyspy.
No dobra, podpalać to ja się nie będę. No i co? No i to tyle. No, my tutaj z Duszkiem będziemy...
Czekaj, pokaż jeszcze jedną rzecz, czekaj, zaraz ci pokażę spawn.
Co? No dobra, szybciej, szybciej.
To...
W każdym razie na tym serwerze, na tej wyspie, którą teraz widzicie, będziemy kontynuować serię właśnie Skyblock. Chyba raczej wyrównamy tą wyspę jeszcze zanim zaczniemy, wyrównamy tą wyspę do takiego stopnia, jak było na poprzedniej edycji.
No możesz się tepnąć, albo ja cię tepnę, żeby nie było.
No to tak.
TP alloc, booster. Okej.
I...
I jesteś właśnie w planowanej mobarenie.
Aha. I co tu się będzie działo? Tu się będą lać.
Mhm.
A tam na dole?
No tu jest akurat lobby, a tam na dole będzie no mobarena cała, nie?
Aha, poczekaj, gdzie jestem? Jak tam?
W narzędziach. I tam się też teleportuj.
O, jest faktycznie. Nie rusz. Pyk. O, jestem.
I tak wygląda mobarena mniej więcej. Tak będzie wyglądała, może tak prędzej.
Kurde. Masz jakieś upodobania do tych plączy?
No taki styl wyszedł w tej wersji. No także jeszcze planuję parkury, ale to już później, jak już wszystko ogarniemy do końca. Teraz na razie czasu nie mam, bo się szkoła zaczęła i po części
No, galancie to wygląda. Fajnie, to tutaj podejrzewam, że będą się trzaskać. Po tych schodkach można chodzić, tak? Wszystko tutaj wchodzić można.
wszystko dookoła możesz chodzić, tylko nie możesz stąd wyjść, nie?
No.
Póki nie zginiesz.
To dobre, kurczę. Czyli na przykład załóżmy, że tutaj będą mopki, masz łuk, to możesz grzać do góry i strzelać do nich z góry, nie?
No, ale one też wyjdą, będą wychodzić za tobą, nie? Czyli są też miejsca, gdzie się możesz schować. Możesz wyjść tu do góry, gdzie ja na przykład teraz
A gdzie jesteś? Aha, tu.
i one moby wychodzą, a ty je zestrzelasz, nie?
Mhm.
Zestrzelisz, o.
No. No fajnie, fajnie. No dobra, no to chyba wszystko, tak?
No.
No to co, no to zapraszamy na pierwszy odcinek właściwie z tego serwera, ale kontynuacji właśnie Skyblocka serii. No i to by było na tyle, także trzymajcie się i cześć.
Siema.